Dzień dobry, cześć, witajcie, jesteśmy już po powrocie na łono stolicy i przygody Nieogara Żabelka, ciąg dalszy. Wróciłam z pracowni, gdzie udało mi się zapakować połowę paczek z zeszłego tygodnia, kiedy to nie było mnie. Wzięłam prysznic, pomyślałam, a zmontuję kawałek vloga, napiję się kawki do tego, bo muszę wychodzić do dentysty. <laughs> To jest właśnie dorosłość, moi drodzy, kiedy boicie się rachunku, a nie bólu. I pomyślałam, że do tego, że właśnie napiję się kawy do tego montażu. Włączyłam ekspres, kawka się robi, mówię, cyk, nie czuć tej kawy. Kapsułkę zostawiłam na bufecie w salonie, przepuściłam wodę. Tak było. Nie chcę jeść obiadu przed wyjściem, bo nie lubię jeść przed dentystą, więc jem orzechy. Orzechy to my obiad.
One day later.
Gdzie my jesteśmy podobne? Słuchajcie, są pewne sukcesy. Na całą Jelenią Górę tylko raz się ktoś zapytał.
Tak, ale chyba dlatego, że tak po prostu chciał zagaić.
Może chciał zagaić. Ha, jak się czujesz? Dobrze. O co chodzi? Chyba dlatego, że wiesz, że teraz właśnie będzie pita matcha, ale nie będzie na zimno.
No właśnie, ja lubię matchę na zimno tylko.
Sytuacja jest dramatyczna. Julia powiedziała, że może się nie zatrujemy. Są to matche na ciepło. Why? Ta jest pumpkin spice na mleku kokosowym, a ta jest winter piernik na
Mieku.
mleku grochowym. Proszę bardzo. Proszę bardzo.
Ja królowa matchy na zimno jestem, nie wiem. Na ciepło tylko w domu.
Co na ciepło tylko?
W domu.
Słodka, jak 100 piorunów?
Nie, to nie jest taka słodka. Bardzo dobra.
Syrop jest pyszny.
Mhm.
Zniszczmy pracę.
Nie wiem, czy tobie będzie smakowała, bo ona będzie bardzo intensywna, jest na ciepło zawsze.
Dobre to jest, jakie to jest pumpkin spice.
Naprawdę ci smakuje?
Jakie to jest pyszne.
Ale ty napijasz się matchy czy samego syropu? Pytam z ciekawości.
<laughs> No.
Wyglądasz raczej na... To jest sens.
Nie pożałowałam ci.
Ej, twoja jest pyszna.
Mega pyszne to jest.
Moja jest bardzo maczowa, więc mi też smakuje. Ale mojej byś moim zdaniem nie wypiła, spróbuj. To twoja jest słodka. Syrop z agawy ma, czy co? Wiedziałam!
Pyszne to jest. Naprawdę.
Pamiętajcie, że przy jakiejś golonce czy czymś to inaczej, czy karkówce mówi nie inną maminę.
Niestety, ale przy oleandrów naprzeciwko maczy są ładne rzeczy.
Muszę dobrać ten
Drama queen.
parkometr.
Musisz dobrać parkometr?
Tak, bo nie chcę mieć afery.
Ładna polska ceramika tu jest. Jest też coś dla jesieniar.
A nie, mam jeszcze 8 minut, ja to zadowolona.
I mamy te. Ja właśnie sobie biorę teraz niebieski. Magda, zaprezentuj Państwu.
Bo chciałaś niebieski, nie?
Tak, chciałam niebieski, bo zielony mi się znudził i zielony, powiemy zielonemu papa. Ale te są też super. Trochę mi się kojarzą z kulfonikami krasnoludków. Zobacz ten różowy.
Mi się podoba ten różowy. Ja bym chciała, żeby ten był z różowym.
To jest na miarę twoich możliwości.
To by mi powiększyło mojego koczka, którego nie ma. Moje włosy, które są rodem z Lichenia.
<laughs> Jest taki złote?
A zobacz, jaki tu jest ładny zestaw, widziałaś? Nie wiem, czy to jest zestaw, czy to jest...
Boże, myślałam przez sekundę, że to jest kubek, który ma pokrywkę do zaparzania i właśnie zaraz <laughs> będzie gdzieś tutaj.
No to co, no to bym zapłaciła? No trudno, zdarzają się takie sytuacje. Widziałaś pudelki?
Ten piesek jest wypłoszasty jak ja po drzemce, która miała trwać 10 minut, a trwała 2 godziny.
Pięknie są też te pieski porobione, przepiękne.
No, superowe pieski.
Naprawdę, no jak się bawiłam cyną, jak byłam dzieckiem, no jest różnicą.
Spójrz. Narysowałam ci.
Słodkie to jest.
Krewetkę.
Co takiego dobrego robi?
Jak poznajecie, jesteśmy pod Halą Mirowską i kupiłam sobie wełniane skarpety i ja już o nich słyszałam. Ktoś mi je polecał i ja polecam w ciemno. Jest taki fajny wybór wełnianych. Te mam z wełny merino z takim ładnym rancikiem falbankowym. I tu po prostu takie długie, wełniane, ciemnoszare, jasnoszare i takie kremowe.
Boże, jak ja kocham bazarki. Kocham bazarki. Kto kocha bazarki, łapka w górę. Przecież to wszystko tak pięknie wygląda, tak smakowite. Jezu. I tak, bardzo serdecznie proszę o informację, u kogo są grzyby, w jakich rejonach Polski są grzyby. Bo ja tęsknię za grzybobraniem. Wspaniale! No czy nie można się nerwowo wykończyć? Przecież ja bym kupiła absolutnie każdą jedną rzecz. Każdą.
Pokażę wam, co to.
Sałatka. Tak nisko upadłam.
Tak świątecznie się zrobiło, co?
Ja muszę zamówić u Mariolki całą kryształową wazę śledzia pod pierzynką, bo ja tak kocham.
Tak. <laughs> Kiedyś wyniosłam całą i nie oddałam kryształu, pamiętam. Do dzisiaj
Pamiętam, tak było. Julia wzięła w wazie kryształowej i to kryształ chyba po mojej babci nawet, śledzia pod pierzynką i potem moja mama szukała przez 2 miesiące, gdzie jest ta waza, gdzie ta patera, to się z nią stało.
A ja wyniosłam.
Mój ojciec na pewno został już oskarżony o to, że ją unicestwił.
Tak, próbuj. Pyszka czy nie pyszka? To jest dobre jedzonko.
To jest dobre.
Dobre jest jedzonko, trzeba przyznać.
A wiesz co? Moja mama jeszcze daje jajko na twardo starte na grubym oczku jako jedną z warstw.
A tu jest marchewka chyba zamiast jajka, nie?
Team jajo. Ale mi się posoliło. Gabcio żabelek. Jak ci smakuje sałateczka? Molto bene, nie?
Już jest pora roku na śledzia.
Śledzia, barszczyk, pierożka. A wiesz, że jest dopiero 2 października?
Słucham?
2 października dopiero jest.
No ale to już jest, jak chłodno, to jest śledziowo bardzo. Jeżeli czasami uważacie, że my tylko żarcią, no to tak się składa, że jak wychodzimy na miasto, to w sumie zwiedzamy parę miejsc i idziemy do sklepów najbliższych naszemu sercu.
Moja spiżarnia. Czy stanie się również twoja?
A i tu są bardzo dobre jakościowe rzeczy.
Pyszne pierożki z jagodami.
I chyba też pokazywałyśmy to już kiedyś to miejsce, nie?
Tak. Były my tu.
Jeżeli widzicie moje pąsy, to to jest owoc żywota naszego domowego ramenu, który robi się 10 minut. Jest tak pyszny, że już drugi raz wleciał w tym tygodniu na kolację, ale robi takie pąsy, jest tak rozgrzewający, że mimo że zjadłam go już 3 godziny temu, no to ryj mam czerwony jak co, Lulusia pomocy?
Jak burak.
Jak burak. Widzę, że poszłaś prostolinijnie bardzo. Ja liczyłam na coś jednak bardziej takiego fantazyjnego.
Nie chcę zbyt wyrafinowana, po prostu.
Nie, nie jesteś jesteś nierafinowana jak olej silnikowy.
Jedyne, co mi się skojarzy, ale nierafinowana to akurat w przypadku oleju dobrze.
Dobrze. No, widzisz, jak ja cię komplementuję?
No, widzę właśnie.
<laughs> Przychodzę z polecajką i to taką ostrą, bo to będzie coś, co zmieni wasze życie na lepsze. Możecie mi wierzyć. Możecie mi wierzyć, moi drodzy, i to jest rzecz, która zmieni wasze życie na lepsze. Pasta orzechowa z solą himalajską, czyli po prostu masło orzechowe. Kupuję w Rosku. Jest od manufaktury Rodziny Sadowskich i to jest najlepsze, absolutnie masło orzechowe, jakie kiedykolwiek w życiu jadłam. Trafia się czasami na promce za 15 zeta. To już jest chyba, nie wiem, kurczę, szósty słoiczek, bo na wyjeździe też kupiłyśmy, bo piekłam tam chlebek bananowy. I zobaczcie, jaki super skład. Orzechy ziemne, odrobina soli himalajskiej, mielonej. Jest to cudo. Jest idealny i właśnie takich rozgrzewających azjatyckich zupek. Tak jak właśnie ten ramen, który podawałam z boczniakami i z 6-minutowym jajem. To jest słoik. Tutaj też jest słoik. Tu też jest słoik. A tutaj owoc naszej wizyty na bazarku, czyli pomidorki, które będziemy przerabiać na pasatę. Z pomocą prawie 30-letniego Thermomixa. Fajnie, fajnie, nie powiem, że nie fajnie. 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 Coś je... Chryste Nazareński, jaka szmietła do czyszczenia butelek się tu zrobiła. Nie zwracamy uwagi, bo zaraz zobaczycie coś po prostu stunning. Tak pięknego. W drodze do Jeleniej Góry, która trwała oczywiście milion lat, wpadłam na genialny pomysł razem z Lulusią pospołu jesteśmy takie mózgi, że pozjeżdżamy do kilku miasteczek na lumpy.
I zajechałyśmy do jednego miasteczka. Pokazywało nam, że chyba w Kauflandzie jest tam second hand. Mówimy, nie, no to jest niemożliwe, ale słuchajcie, okazało się, że naprawdę w tym samym budynku Kauflandowym jest second hand. I akurat był ostatni dzień przed dostawą, więc tam wparowałyśmy. I wyobraźcie sobie, że wszystko było po 5 zł, między innymi ta sukienka. No ja przepraszam bardzo. Mówcie co chcecie, ale to jest takie piękne. Czy wy widzicie te przeszycia? Nie wiem, może w tym ujęciu nie widać jeszcze potencjału. Ja jej nie przymierzałam, tylko ją po prostu kupiłam. Ma taki detal. Ja po prostu się zachwyciłam. Mówię, jak to jest możliwe, że ona tam wisi, ale ona po prostu czekała na mnie. My byłyśmy umówione. Taka sama krateczka jest tutaj, jak i na guziczkach, na mankiecikach. Ma piękny krój. Mam nadzieję, że się w nią zmieszczę. A z takich poważnych problemów to rzecz, która mnie najbardziej denerwuje po wizycie u stomatologa zaraz po rachunku, <laughs> to to, że ja nie byłam po godzinie 20 minutach w stanie z łatwością zamknąć szczęki, bo mi tak żuchwa zdrętwiała. Ja mówię, ja się nie pisałam na to barbarzyństwo, absolutnie. Jeszcze za to płacę, dokładnie. I jeszcze mam jedną rzecz do zrobienia, ale to tak może być w nowym roku. I mówię do pani doktor, że ja to już się zapiszę w recepcji, także spokojnie, nie ma problemu. Ona mówi, proszę usiąść pani Izabelo, ja panią zapiszę. Julia twierdzi, że dlatego, że pani stomatolog nie uważa mnie za osobę godną zaufania. Jakie wy macie odczucia na ten temat? Bo ja myślę, że jestem bardzo godną zaufania osobą i można wszystko powiedzieć. Nie dzwoniłabym za pół roku. Teraz, poprzednim razem byłam chyba w lipcu i mi powiedziała, że jak ja nie wrócę do niej we wrześniu, to ona mnie już nie przyjmie nigdy i nigdzie. Także jest jeszcze szantażystką. O, co tu się stanęło? Słuchajcie, jak postanowili w mieście powiatowym wybudować wodny park rozrywki, ale pieniądze się im skończyły, to właśnie tak by ta zjeżdżalnia wyglądała. Kocham Was bardzo, bardzo serdecznie. Jesteście bardzo miłymi i dobrymi osobami. Moje serce bije do Was. Życzę Wam wspaniałego weekendu. Love papsy, bye.